Witajcie, pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób naprawić efekt szarpania w FIFA 15, 16, który dotyka użytkowników nawet z bardzo dobrymi komputerami. Pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, to wejść w ustawienia FIFA 15 i ustawić ją w ten sposób, jak ja mam. Dopasować rozdzielczość do monitora, jakość renderowania na wysoką, MSAA na 4 i nielimitowane FPS-y. Warto również wyłączyć motyw Windows Aero. Po tym procesie będziemy musieli odpalić program RivaTuner Statistics Server i dodać sobie do tej listy FIFA 15. Ja to już zrobiłem. Mamy ją tutaj. I w limicie klatek na sekundę domyślnie mamy 200. My musimy ustawić tutaj 60. W moim przypadku będzie to właśnie 60. W waszym przypadku polecam ustawić sobie taką, jako ile macie herców w monitorze, czyli 60, 75, 120, 144. I tutaj ustawiamy na wysokie. Po tym procesie FIFA nie będzie nam szarpała w grze i również animacje, te takie cutscenki, będą zdecydowanie płynniej chodziły. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.